Dzień dobry. Często nasi pacjenci piszą do nas w sprawie bezpieczeństwa stosowania diety eliminacyjnej. W związku z tym dzisiaj porozmawiamy o diecie eliminacyjnej z panią dietetyk Kamilą Jedynak. Pani Kamila ukończyła Uniwersytet Medyczny we Wrocławiu i od kilku lat przyjmuje pacjentów. Dzień dobry.
Witam.
Pani Kamilo, na czym polega stosowanie diety eliminacyjnej?
Dieta eliminacyjna polega na wykluczeniu pewnych produktów na określony czas. Czasami konieczne jest wykluczenie na stałe, ale to zależy od tego, czy cierpimy na alergię, czy nietolerancję IgG zależne.
A o czym powinni pamiętać pacjenci podczas jej stosowania?
Powinni pamiętać przede wszystkim o tym, żeby zastępować wyeliminowany produkt innymi zamiennikami, przynajmniej trzema, które są dla niego równoważne. Oznacza to, że nie powinniśmy zastępować przypadkowymi produktami, które nam smakują, tylko takimi, które zawierają podobne składniki mineralne i witaminy i będą uzupełniać niedobory, które są spowodowane dietą eliminacyjną.
A ile powinna trwać taka dieta eliminacyjna?
W zależności od tego, czy jest to alergia, czy nietolerancja IgG zależna, wykluczenie może być na stałe. Mam tutaj na myśli na przykład uczulenie na orzeszki czy owoce morza lub też na określony czas. Zwykle przy nietolerancjach IgG zależnych wykluczenie jest od 3 do 12 miesięcy.
A po jakich produktach pacjenci najczęściej odczuwają dolegliwości po ich spożyciu?
Zdecydowanie najczęściej dolegliwości pojawiają się po produktach mlecznych, szczególnie po surowym mleku. Jednak tutaj zwykle przyczyną jest nietolerancja laktozy. Innym produktem, który jest w zasadzie grupą produktów, które powodują dolegliwości, są produkty bogate w łatwo fermentujące węglowodany, czyli tak zwane FODMAPs. To są takie dwie grupy produktów, z którymi z problemami najczęściej przychodzą pacjenci do mojego gabinetu.
A kiedy najczęściej zleca Pani swoim pacjentom stosowanie diety eliminacyjnej?
Najczęściej pacjenci przechodzą na dietę eliminacyjną w przypadku, kiedy cierpią na alergię, problemy brzuszne, czyli wzdęcia, bóle brzucha, biegunki lub też uciążliwe gazy oraz pacjenci, którzy mają problemy skórne typu trądzik lub atopowe zapalenie skóry.
Jak wygląda współpraca z pacjentami, którzy rozpoczynają stosowanie diety eliminacyjnej? Z jakimi trudnościami muszą się zmierzyć wówczas Pani pacjenci?
No, taka współpraca nie jest łatwa. Pacjenci muszą nauczyć się najpierw, jakie produkty wprowadzić do swojej diety jako zamienniki eliminowanych produktów, więc to jest okres, kiedy po prostu muszą się do tego przyzwyczaić i nauczyć. Bardzo często problematyczne też jest to, że muszą spędzać trochę więcej czasu na przygotowywaniu swoich posiłków. Nie mogą sobie pozwolić już na spontaniczne wyjście do restauracji czy zjedzenie obiadu w barze mlecznym. Innym problemem jest to, że troszkę rosną rachunki za zakupy spożywcze. Wynika to z tego, że niektóre zamienniki produktów są po prostu trochę droższe. Bardzo dobrze to widać na przykładzie mleka. Zwykłe mleko kosztuje około 2 zł, a mleko sojowe czy inne mleko roślinne już prawie 10, więc mamy tutaj dużą różnicę w cenie i bardzo często niestety nie da się jej uniknąć. No ja jako dietetyk staram się szukać dla pacjentów takich zamienników, które będą jednak uwzględniały ten aspekt ekonomiczny, no ale często jednak nie da się tego uniknąć.
A jakie błędy najczęściej popełniają Pani pacjenci, którzy już stosują dietę eliminacyjną?
Dużym błędem jest na pewno monotonia i nie wprowadzanie odpowiednich zamienników do swojej diety albo wprowadzanie ich w zbyt małej ilości. Mam tutaj na myśli na przykład przypadek, kiedy zamiast do owsianki mleka roślinnego dodajemy wodę, czyli eliminujemy mleko krowie i robimy owsiankę na wodzie zamiast wprowadzić jakiś równoważny zamiennik. W tym przypadku byłoby to na przykład mleko sojowe fortyfikowane wapniem. I pacjenci bardzo często stosują takie uproszczenia, co się odbija po prostu na wartości odżywczej ich diety. I zwykle po kilku, może nie tygodniach, ale miesiącach, a nawet latach objawia się to w bardzo niespecyficzny sposób takimi dolegliwościami, które jest ciężko zdiagnozować, typu częste zajady, przeziębienia, ogólnie osłabiona odporność, uczucie zmęczenia, wyczerpanie i problem ze snem, łamliwe paznokcie, suche, łamliwe włosy. I pacjenci często nie wiedzą, z czego to wynika, a dopiero po głębszym wywiadzie dietetycznym okazuje się, że od kilku lat stosują nieprawidłowy sposób dietę eliminacyjną.
Właśnie pacjenci bardzo często obawiają się tych niedoborów spowodowanych dietą eliminacyjną. Jak w takim razie ich uniknąć?
Myślę, że takim podstawowym narzędziem, które jest przydatne i pomaga uniknąć niedoborów, to jest po prostu wiedza, czyli na początku tej drogi warto przeczytać Odpowiednie informacje, które nam trochę naświetlą problem i dowiedzieć się, jakich produktów, jakich składników może brakować w produkcie, który eliminujemy, i wprowadzić właśnie te trzy zamienniki w ciągu dnia, które mają uzupełniać te niedobory. No jeżeli nie mamy tej wiedzy, no to ciężko jest na co dzień jednak stosować te zasady, więc to jest na pewno pierwszy element.
Mhm.
Jeżeli już nie mamy kompletnie pomysłu na to, jakie posiłki sobie przygotować, jesteśmy nimi zmęczeni, są one dla nas monotonne i mało smakowite, no to warto też skorzystać z konsultacji i pomocy specjalisty. No, dietetyk, czyli taka osoba, która jest wykształcona w tym, żeby jednak znać te wszystkie składniki i wiedzieć, w jaki prawidłowy sposób je połączyć i uzupełnić ze sobą, stara się też zawsze przygotować smaczny i apetyczny posiłek. Ten aspekt ekonomiczny, o którym rozmawiałyśmy wcześniej, tutaj też wtedy jest uwzględniony w diecie, więc jeżeli już czujemy, że nie dajemy rady albo że nasza dieta jest zbyt monotonna i z niechęcią idziemy do kuchni, to warto skorzystać z takiej pomocy, bo może to rozwiązać wiele problemów i pozwoli uniknąć niedoborów i też problemów zdrowotnych w przyszłości.
Mhm. Mhm. Czy dziecko na diecie eliminacyjnej rozwija się prawidłowo?
Tak, prawidłowo prowadzona dieta eliminacyjna jest bezpieczna dla dziecka i wspiera jego rozwój. W takim przypadku nie musimy się martwić o jego zdrowie.
Jakie zagrożenie ma stosowanie nieprawidłowo prowadzonej diety eliminacyjnej u dziecka?
Zagrożeń jest wiele. W zależności od tego, czy eliminujemy tylko jeden produkt, czy całą grupę produktów, to może się to odbić na zdrowiu dziecka mniej lub bardziej. Na pewno takimi głównymi zagrożeniami i dolegliwościami, które mogą się pojawić, to jest krzywica, zmniejszony wzrost, spowolniony rozwój, problemy z uzębieniem, problemy z koncentracją i nauką u dziecka. Więc to są to rzeczy, których na pewno chcielibyśmy uniknąć dla swoich pociech. Dlatego powinniśmy zwrócić szczególnie uwagę na to w przypadku dzieci, ile produktów de facto dziecko zjada, nie tylko na to, co ląduje na jego talerzu, ale ile z tego rzeczywiście je, ponieważ w przypadku dzieci dieta eliminacyjna jest dość trudna, ponieważ oprócz tego, że eliminujemy jakieś produkty ze względu na objawy, to są też produkty, których dziecko po prostu nie je, bo ich nie lubi. W takich wypadkach rodzice muszą się wykazać naprawdę dużą kreatywnością, żeby jakoś przemycić te produkty do diety dziecka i w ten sposób sprawić, że jest ona bardziej wartościowa i uzupełnia wszystkie potrzebne minerały i witaminy dla dziecka.
Zauważyłam, że pacjenci bardzo lubią eksperymentować w kuchni i poznawać nowe smaki i w związku z tym często ulegają panującym obecnie trendom. I ostatnio jest trend na dietę bezglutenową, na życie bez nabiału. Czy do Pani gabinetu również trafiają pacjenci, którzy sami decydują się na wprowadzenie takiej diety eliminacyjnej?
Tak, niestety dość często trafiają do mnie osoby, które już są na diecie eliminacyjnej w momencie, kiedy przychodzą do mnie pierwszy raz, dlatego że sami ją sobie wprowadzili. Najczęściej nie było to podparte żadnymi badaniami, które by stwierdzały, że taka eliminacja jest niezbędna i rzeczywiście występuje u nich nietolerancja.
Czy ma Pani jakieś rady dla naszych pacjentów, którzy dopiero rozpoczynają dietę eliminacyjną ze wskazań zdrowotnych?
Tak, takie trzy moje najważniejsze rady to po pierwsze nauka. Musimy się nauczyć, jakich składników będzie nam brakować w diecie w momencie, kiedy przechodzimy na dietę eliminacyjną oraz jak je prawidłowo uzupełnić, czyli poznanie zamienników eliminowanych produktów i stosowanie ich w praktyce. Druga moja rada to diagnostyka. Nie przechodźmy na dietę eliminacyjną, jeżeli nie jesteśmy pewni, że naprawdę jest taka potrzeba, ponieważ wykluczenie jakiegokolwiek produktu z naszej diety już niesie za sobą jakieś konsekwencje. Dlatego jeżeli się na to decydujemy, to miejmy pewność, że jest to rzeczywiście konieczne. Trzecia moja rada jest taka, że w momencie, kiedy już czujemy się zmęczeni dietą eliminacyjną lub nie potrafimy sobie z nią poradzić i jednak widzimy, że te posiłki nie są pełnowartościowe, to skorzystajmy z pomocy specjalisty. Naprawdę jest gro dietetyków, którzy czekają, chętni do pomocy, żeby przygotować jakiś apetyczny, fajny jadłospis, który będzie zabezpieczał wszystkie potrzeby pacjenta.
Dziękuję Pani serdecznie za rozmowę.
Dziękuję.
Jeżeli mają Państwo więcej pytań na temat stosowania diety eliminacyjnej, zapraszamy do zadawania pytań w komentarzach pod filmikiem.